Gotta be a hustler, yeah, it be like that.
Witajcie, moi drodzy, a w dzisiejszym odcinku dokładnie parka Heteropoda tetrica, czyli pająków właściwych, i zrobimy im aranżację pojemnika, więc zabierzmy się za to i wam powiem więcej na jej temat. A więc tak, mam dwie takie fajne tuby, które już tutaj podziurkowałem, sobie opisałem. Więc sobie je zaaranżujemy, zaraz wam pokażę wszystko z góry, jak co i jak. A jeszcze wam pokażę szybko, co będzie potrzebne. No to mianowicie mam jeszcze tutaj pojemnik z torfem, który już sobie wcześniej rozrobiłem przed właśnie odcinkiem, żeby on trochę ostygł i w ogóle. Udało mi się akurat idealnie zrobić tak, że po prostu nie jest taki za mokry, ani za suchy, więc no. Chociaż heteropody tak potrzebują raczej sporej wilgotności, ale to wam zaraz na końcu wam taki dam dokładniejszy opis gatunku. I jeszcze taki korek, za którym one będą się kryły, więc przepnę kamerę do góry i wam pokażę wszystko, jak już robię z góry. A więc okej, ja już tutaj sobie przygotowałem, jak widzicie, tuby, one wyglądają w ten sposób, są wyższe, dlatego że są to pająki nadrzewne. I potrzebują wysokiej wilgotności, dlatego że występują w właśnie Tajlandii, Malezji, Laos, Wietnam, Chiny i Indonezja. Na przykład też są na Sumatrze oraz Singapur, więc no trzeba im zapewnić od 70 do 80% wilgotności. I temperaturę to tak 24-28 stopni Celsjusza, więc wiecie, nie jest to tak dużo, ale dobra, ja tutaj już sobie nasypałem trochę torfu, jak widzicie. Nie dużo, dlatego że jest to pająk nadrzewny, więc on tak naprawdę z tego nie będzie korzystał, to jest tylko po to, żeby mu utrzymać tą wilgotność. Ja sobie trochę odsypię tutaj, bo mam za dużo. Ogólnie jeśli chodzi o heteropoda, to jest to po prostu gatunek pająka właśnie właściwego, który jest na serio, ale to na serio piekielnie szybki. I po prostu dlatego trzeba na serio uważać przy nim, bo jest słabo jadowity, ale za to jak jest bardzo szybki i może nagle tak speedować, by mieć taki speedrun, że ja ostatnio jak coś robiłem, aha nie, po prostu wziąłem i odpakowałem, bo ja je zamówiłem w paczce, mi przyszły, no i jak je odpakowałem tylko, żeby je przełożyć powiedzmy do pojemnika, żeby sprawdzić, czy wszystko z nim jest ok i w ogóle, to no jak zobaczyłem ich szybkość, to aż się przeraziłem, bo dosłownie patrząc się na pająka, gdzie stoi, powiedzmy, że w jednym miejscu, nagle dosłownie cały czas patrząc się na niego, to nagle później się zauważa, że on już jest gdzieś indziej. Dlatego mówię, one mają taki teleport szybki, że no trzeba mieć to na uwadze i każdy taki manewr i w ogóle to trzeba mieć przemyślany, bo bardzo łatwo jest o ucieczkę takiego pająka. Ale za to mogę was pocieszyć, że na przykład jak wam ucieknie czy coś, to w nocy czy coś wystarczy się popatrzeć na ściany swojego pokoju, czy mieszkania, czy domu, czy gdzieś tam na suficie są, <clears throat> w szczególności na ściany i sufit, bo one zawsze w nocy wychodzą na górne partie pokoju, dlatego że po prostu one są nocne i no są nocne i po prostu też są nadrzewne, dlatego zawsze są na tych wysokich partiach. Dobra, ja już zaaranżowałem te tuby, jak widzicie. Dlatego, bo tu nie jest nic takiego, bo one potrzebują jedyne czego to po prostu korka. One w ogóle nie plotą żadnych pajęczyn ani niczego, więc po prostu tutaj jest taki kawałek dwóch korków, żeby ona miała na przykład taką szczelinę, jak widzicie tutaj, bo one w naturze często właśnie są między po prostu drzewami, które mają największe takie szczeliny albo popękaną korę i one zawsze sobie między tą korą gdzieś tam wejdą i po prostu wiecie. Tutaj drugi tak samo wygląda, więc teraz wezmę i po prostu przepnę obiektyw na makro i wydaje mi się, że tyle będzie z tej aranżacji, bo po prostu mógłbym jeszcze się pokusić o danie takiego mchu, więc wiecie co, może to zrobię, ale to już tak bardziej dlatego, żeby nie było tak pusto tutaj. Właśnie widzę, że tutaj jest jakiś... O, dobra, oddzieliłem jakiś syf, bo mi się tutaj coś między to dostało. Ale widzicie, taką kępkę dosłownie mchu, tak symbolicznie. Po prostu sobie tutaj rzucę, żeby można było trochę lepszą wilgotność utrzymać. I jeszcze możemy się pokusić o dodanie skoczogonków. Ja sobie to jeszcze zroszę, bo ten torf mi trochę przesych, bo mi wyszedł taki idealny, ale taki dosyć suchy, więc znaczy suchy. Właśnie można powiedzieć, że idealny, jeśli chodzi o taki będzie miał, przypuszczam, że z 50-60% wilgotności, ale przez to, że one potrzebują więcej, no to on mi też przeschnął trochę już, bo ja go w sumie wczoraj robiłem, to przez noc mi to trochę przeschło, więc ja jeszcze się pokuszę, żeby zrosić tutaj, żeby pająki mogły się też napić z po prostu wieczka Z boków pojemnika. No i wygląda to tak, jeden, drugi. Do jednego pójdzie samica, do drugiego pójdzie samiec. I zaraz wam przepnę się, pokażę wam obydwa pająki. Postaram się wam pokazać obydwa pająki, jak mi nie uciekną nigdzie. Więc trzymajcie za mnie kciuki. No i lecimy z tym. A więc dobra, teraz akurat wam pokazuję samicę. Przed chwilą już miałem właśnie gonitwę, bo przełożyłem ogólnie ją do takiego innego pojemnika i wcześniej samca, bo myślałem, że wam pierw pokażę samca, ale po prostu samce są bardziej płochliwe i szybkie. Samica jeszcze właśnie stoi w miejscu, że tak to nazwę, ale samiec mi zaczął biegać ogólnie po biurku, zacząłem go właśnie gonić i łapać, ale udało mi się, więc nie będę musiał dzisiaj, że tak to nazwę, koczować z latarką w nocy, żeby szukać jej gdzieś tam na suficie czy na ścianach. Ale dobrze, no widzimy teraz właśnie samicę, no jak sami widzicie, to sam pająk moim zdaniem no wygląda dosyć strasznie, w szczególności jak ludzie, którzy się boją pająków, to ten pająk jest raczej przeciwieństwem tego, żeby zachęcać ludzi, którzy mają jakąś arachnofobię czy jakiś lęk przed pająkami, żeby ich zachęcać tym pająkiem właśnie do po prostu tego, żeby się nie bali, no bo jest to pająk taki no dosyć strasznie wyglądający, ale moim zdaniem mi się ona bardzo podoba. I właśnie ten gatunek, ze względu na swoje ciekawe właśnie cechy, które po prostu bierze i na przykład właśnie choćby z tego, że są ciekawe bardzo w obserwacji, są to ogólnie nocni łowcy, dlatego one po prostu nie są pająkami takimi, które wiecie, one nie pletą, nie robią żadnych pajęczyn ani nic, tylko po prostu mają takie małe pajęczyny, które są bardziej ze względu na to, że jak one skaczą, bo one też poradzą skakać w ogóle. Ja już się też dzisiaj na tym samym przekonałem. I przez to, że są szybkie i często skaczą, to mają taką pajęczynkę zabezpieczającą je przed upadkiem. Ale ogólnie to nie plotą żadnych pajęczyn ani nic. Jedynie co robią, widzę, że samica nam się poruszyła tutaj, ale ogólnie już sobie poradziłem z tym, bo już ją wziąłem i trochę tutaj sobie ją przykryję może, a postaram się wam ją pokazać jeszcze z tej strony, bo się trochę ruchliwa zrobiła. Są to pająki bardzo wrażliwe. Teraz będziecie na chwilę widzieć przez pojemnik, bo muszę poczekać, aż ona się uspokoi, ale zaraz wam pokażę ją dokładniej jeszcze trochę. No bo są to pająki bardzo płochliwe i bardzo szybkie, na serio. Ja nawet w pewnym momencie nie zauważam, kiedy ona zniknie, bo jak ona zaczyna biegać, to tylko słychać takie tuptanie i po prostu... No i później to wiecie.
Trzeba gonić <laughs> za pająkiem po całym biurku czy mieszkaniu w ogóle. Ale nie są aż takie groźne, bo są słabo jadowite. I właśnie co jeszcze mogę wam powiedzieć na temat tej samicy, no to ona właśnie żyje o wiele dłużej od samca. Zazwyczaj pająki ogólnie wszystkie tak żyją, że samice długo żyją, a samce krócej. A więc dobra, bo jeszcze wam pokażę szybko samca, dlatego że niestety samica mi zaczęła uciekać przed chwilą i nie szło tego wyostrzyć, bo po prostu już teraz widzę, że się rozgoniła. Samiec na razie jest, że tak powiem, w gotowości, przypuszczam, do ucieczki, bo on po prostu zbiera energię do tego, ale zastygł jak na razie, więc nie martwię się, że będzie w stanie jakoś uciec nam tutaj szybko, a jak już to jestem przygotowany na to w jakimś przypadku, to mam tutaj pojemniki, więc sobie jakoś poradzę. Ale czym się samiec różni od samicy, to mogę wam powiedzieć, że na pewno ma, nie wiem, czy będziecie to widzieć, ale trochę ubarwienie się różni, bo mi się wydaje, że przynajmniej jak ja z własnej obserwacji widzę, to karapaks od samca jest taki bardziej jaśniejszy, nogi też są troszeczkę jaśniejsze, ale jednak pająki bardzo podobnie do siebie wyglądają, prawie że niemal identycznie. To są takie tylko lekkie różnice pomiędzy odcieniami brązu. Ale co jeszcze mogę wam powiedzieć, to samiec ma z przodu między tymi właśnie długimi odnóżami, to z przodu ma jeszcze odnóża po prostu, no przepraszam was, bulbusy, czyli jakby narządy płciowe, tylko kopulacyjne, tylko nie wiem, czy to będziecie widzieć, dlatego że po prostu musiałbym wam bardziej to z boku zobrazować, a jak go poruszę, to wiem, że jestem pewien, bardzo pewien, że mi ucieknie, dlatego no nie będę raczej tego robił, ale przy samym przekładaniu to wam więcej powiem na temat tych pająków jeszcze, żebyście właśnie mogli zobaczyć. Może jeszcze jak mi się uda jakimś cudem, już w pojemniku powiedzmy, jakoś na kawałku korka czy coś, jak się nie schowają pająki albo się uspokoją trochę, to jeszcze bardziej bym wam chciał pokazać trochę bliżej to, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Mogę jeszcze wam tylko dodać, że samce wiadomo krócej żyją, bo one po ostatniej welince właśnie kilka miesięcy im zostaje tego życia i one po prostu w tym czasie poszukują samicy, żeby po prostu po nich pozostało jakieś potomstwo, no żeby rozmnożyć się i później niestety umierają, dlatego samce są właśnie no krótko krótkowieczne, że tak to nazwę, no i a żal, bo ładnie, w sensie mi się podobają bardzo te pająki, no i będzie mi ciężko się rozstać z tym samcem, ale mam samicę i właśnie jak już wam mówię, to będzie na pewno kokon, będzie jakaś kopulacja, to wam nagram, ale jeszcze nie teraz, bo muszą pewnie trochę podrosnąć, tak przynajmniej mi się wydaje, że samica będzie musiała trochę podrosnąć. Ogólnie to te pająki osiągają od 2 do pół do 3 cm ciała samica, więc no i jest taka masywna, na serio fajnie wyglądają. One już tak są bardzo duże, więc przypuszczam, że niedużo zostało. O, teraz jeszcze może szybciej zobaczycie, jak mi się nie ucieknie mi ten samiec, mam nadzieję, że mi to szybko się wyostrzy, to udało mi się. No widzicie, no taki jest. I teraz może bardziej widzicie te bulbusy, więc no uważam, że jest śliczne. Dobra, to przekładajmy i ja wam powiem więcej na temat tych pająków, bo po prostu no żebyście po prostu wiedzieli coś więcej na ten temat, a żebym ja nie musiał tutaj po prostu no, się skupiać na kilku rzeczach naraz, bo to jest dla mnie ciężkie, żeby wam opowiadać i jeszcze się skupiać na tym, żeby kamerować i żeby nie uciekł pająk, więc no, powiem wam bardziej na spokojnie, a jeszcze ewentualnie dogram jakieś tutaj kawałki zbliżeń, no nie, które mogę wam pokazać, więc dobra, to przechodźmy do przekładania. A więc dobra, to ogólnie wam pokażę jeszcze tutaj mniej więcej jak to wygląda. Sobie tylko poprawię, dajcie mi chwilę, że sobie poprawię statyw, bo trochę mi tutaj coś ekran się wydaje, że po prostu się no, ale chyba nie ma krzywo, więc dobra. No tak wyglądają te tuby dla nich, no nic specjalnego, po prostu trochę korka, trochę mchu, mogę jeszcze wam pokazać jakby tak. Sobie zobaczycie z góry, jak to wygląda. Heteropody właśnie najbardziej co lubią, to takie zakamarki, jak widzicie tutaj, gdzie pokazuję wam palcem, to tu jest jeden korek, tu jest drugi i po prostu ona sobie między te korki wejdzie, bo już tak jak wcześniej wspomniałem, to one w naturze po prostu są znajdowane często pomiędzy korami jakichś drzew właśnie, które mają, wiecie, taką rozłożystą korę i w ogóle. Więc no, ale ja sobie już przygotowałem taki pojemnik, właśnie w których też mam te samce i samice, do którego złapałem wcześniej, bo więcej tych pojemników ja sobie przygotowałem tutaj po prostu, że w razie czego będę łapał. I chyba zaczniemy od po prostu, wydaje mi się, samicy, bo samica jest jakby spokojniejsza, samce są bardziej płochliwe i są właśnie takie, <clears throat> moim zdaniem, szybsze.
A samica to samica, jest bardziej masywna, ona nie ma aż takich długich odnóży, wydaje mi się, że jest bardziej taka, wiecie, nie wiem jak to nazwać, <laughs> ale po prostu jest bardziej, <coughs> no, spokojniejsza po prostu, więc wiecie. No ja uważam, że tak, że ja sobie otworzę po prostu z tej strony, widzicie ją tutaj. Ja tutaj sobie to tak okleiłem ten, że właśnie żeby wiedzieć, że to jest samica, no i ona już mi tu biegnie w tą stronę, ale ja spróbuję to zrobić tak, że albo uchylę ten pojemnik i wezmę ją, przełożę, tylko poczekajcie, wezmę sobie jeszcze pensetę, żeby na chama to rękami nie robić. Co prawda te pająki na serio nie gryzą, one raczej najbardziej to uciekają po prostu. Tu widzicie, mam taką pensetę, tu jest pojemnik, więc zrobimy to na szybko. Przypuszczam, że nie obejdzie się bez ganiania. Jeszcze pozwólcie, ja sobie sprawdzę tylko, czy mi się to zamknie. Idealnie. Tak, zamkło mi się. Jedyne, co mi w tych tubach przeszkadza, to to, że widzicie, hydrant jest taki, że tutaj jest jakby wgłębienie na wieczku i te wgłębienie wchodzi jeszcze w pudełko jakby. Tutaj jest sam hydrant, a tu jest jakby jeszcze takie wgłębienie, no i to jest takie utrudniające to, że po prostu boję się, żebym pająka później nie przycisł tym, jak muszę szybko robić, ale no kupiłem je na giełdzie właśnie te pojemniki. Nawet uważam, że jeśli chodzi o jakość plastiku, to mi się bardzo podobają, bo są takie przeźroczyste bardzo. Albo wiecie co? Ja jeszcze mogę poszukać jednej rzeczy, bo pensetą boję się, że ona będzie po prostu za duża. Wolę to chyba zrobić takim patyczkiem po prostu, taką wykałaczką dłuższą, bo to jest mały pająk, a ja się boję się, że po prostu wezmę i ją staranuję tym. Coś czuję, że ona wybiegnie teraz. Nie wiem, czy wy to widzicie. Będziecie to widzieć, widzicie? No. Ja czuję, że ona wybiegnie tutaj. Nie wiem, czy po prostu uda mi się, żeby ona wybiegła od razu do tego pojemnika. Czy widzę, że tu już wyszła, ale ona mi zaczyna biec tu. O, dobra, udało się i widzicie, przeszła idealnie, akurat już jest za korkiem. <laughs> No, niestety, czekajcie, ja to zamknę po prostu, żeby ona mi już tu nie wyskoczyła, bo szczerze mówiąc, przez chwilę myślałem, że otworzę te pudełko i że nie będzie pająka za chwilę. Ale no, samica jest tutaj. Jak widzicie, o, nawet widzicie, że się rusza teraz. Ja to postaram się wam wyostrzyć, tylko też nie chcę jej rozwalić tego korka, którego tu dałem. O, widzicie ją. Się nawet tam porusza. No ona sobie właśnie weszła za ten korek. Będzie się czuła jak w domu, więc jak u siebie w naturze, mam nadzieję, więc no, taki symboliczny pojemniczek. Ja tutaj sobie już opisałem je wcześniej, przygotowałem i co, raczej będziemy przechodzić do samca, bo wydaje mi się, że więcej sensu po prostu nie ma, żeby tutaj do nich już, że tak powiem, brać i no stukać i w ogóle, bo boję się, że ona po prostu będzie zestresowana, a to też nie chcę, żeby tak bardzo. Ale jeszcze wam co mogę wam powiedzieć, bo zrobię taką podsumowanie, bo ja to trochę wiadomo, za dużo tych informacji powiedziałem na początku, trochę powiedziałem coś tam, a nie powiedziałem tego tak jakby w jednym tym, czego żałuję, bo mogłem to tak zrobić. To widzicie, tutaj mam jeszcze taki pojemnik dla samca, tak szybko mówiąc. Tu jest samiec, więc zaraz będziemy przekładać. A jeszcze wam szybko powiem co, to powiem wam tylko to, że no, wcześniej już wspominałem, ale szybko powtórzę to wszystko. Czyli mianowicie tak, terrarium to jest ogólnie takie 20 na 20 na 30, chociaż czasami różnie to jest, bo czasami 20 na 20 na 20 taka kostka. To już kto co woli, możecie w pojemniku, w tubie, w terrarium, jak uważacie. Temperatura to 24-28. Później wilgotność to na tym poziomie 70-80%. Dobra, teraz samiec i będziemy przekładać. A jeszcze powtarzając, gdzie występują, no to to jest właśnie, tak jak już wspomniałem, Azja, Tajlandia, Wietnam i właśnie tam Indonezja, Chiny i tak dalej. Widzę, że już samiec się chyba sam nam tu poruszył, więc może nawet się uda, żeby po prostu żebym go nie musiał tak bardzo... Poczekam chwilę, zobaczymy co zrobi, a jak nie, to trochę go szkubnę, tylko boję się, bo już wiem, że on poradzi uciekać, bo właśnie mi on uciekł i zacząłem go łapać tak szybko, że no byłem zaskoczony aż. Ale dobra. Wydaje mi się, że film z tego, jak właśnie te pająki tutaj, ogólnie o tych pająkach będzie dosyć spoko. O, widzicie, on już tutaj jest ten, ale nie chcę iść w ogóle przez te wieczko. Wydaje mi się, że właśnie film o tych pająkach będzie dosyć fajny, chociaż wybaczcie mi za jakieś ewentualne niedociągnięcia, przez które właśnie tak to wygląda, bo no trochę właśnie tak robię to wszystko na speedzie dzisiaj i tak samo jak te pająki, widzicie, też są takie, takiego speeda mają, że one tak wybiegają szybko, że to jest hit, ale no, ja już widzę, że ona tutaj mi będzie, postaram się go tam pogonić. O, udało się. Udało się, wy to widzicie, ja to widzę. Ogólnie postaram się tak bardzo delikatnie wam pokazać jeszcze na samego samca. Mam nadzieję, że mi nie wybiegnie z tej tuby teraz. Ale jak go widzicie, to jest tu. O, wszedł nawet na korek. I wydaje mi się, że to może jest fajny moment, żeby wam jeszcze postarał się pokazać to z bliższa, o ile nie ucieknie, więc dajcie mi chwilę i przepnę jeszcze chwilę obiektyw i wam pokażę.
A więc dobra, udało mi się, dzięki Bogu, chociaż już widziałem, że samiec zaczął trochę właśnie uciekać, ale widzicie, no teraz się poruszył, więc ja też nie chcę go tak bardzo męczyć tutaj, więc to jest takie szybkie tylko przebicie na niego i zaraz po prostu wezmę i właśnie no go zamknę tutaj jakby już pojemnik. Ale no jak widzicie, ja osobiście polecam pająki, bo moim zdaniem są fajne i są super do obserwacji, w szczególności jak one polują, to są na serio nocni łowcy i bardzo ciekawe. I właśnie takie, no widzicie, dosyć nie, no nie są szkodliwe w ogóle do człowieka, bo ogólnie oprócz tego, że są bardzo szybkie i mogą wystraszyć tylko swoją szybkością i wyglądem, to nie są groźne pod stosunkiem jakby jadu i w ogóle. A więc tak, pająki już przeniesione do nowego domu. Właśnie co jeszcze wam chciałem tylko powiedzieć, to nie wiem jak z samicą właśnie, bo samiec tutaj jeszcze się nawet teraz widzę, że trochę porusza, ale on jeszcze się tutaj nie schował, samica już się schowała, ale właśnie nie wiem, czy nie będę musiał później, jak będę chciał jej rozmnożyć, z tego co wiem już z doświadczenia i z tego co widziałem u innych hodowców, to że po prostu jak heteropoda złoży kokon i ten kokon będzie później otwarty w pojemniku, bo najczęściej to samica otwiera tego gatunku kokon właśnie i to one otwierają, więc później jest pełno takich maluchów i to jest ciężko, bardzo ciężko wyciągnąć, dlatego to też jest taka przejściowa tuba i po prostu, bo wiadomo, one powinny być większe trochę te tuby, ale ja pomyślę nad jakimś pojemnikiem albo jakimś to lepszym systemem, który później jak będzie po kopulacji już i będzie już w trakcie złożenia kokonu, to żeby tak jak najłatwiej było nam młode po prostu odłowić z tego, oddzielić młode od samicy i żeby przełożyć później młode do innych pojemników, a na serio, jeśli chodzi o gatunek heteropoda, to młodych nawet może być do 1000 czy 2000 chyba sztuk, o ile dobrze pamiętam, bo kiedyś coś czytałem o tym, więc na serio bardzo dużo i mam nadzieję, że uda mi się właśnie sprzedać i później jeszcze ewentualnie ktoś będzie z was chętny na zakup, <laughs> więc zobaczymy. Ale no, więc mam nadzieję, że wam się podobało, bo wydaje mi się, że to jest w ogóle pierwszy taki akurat o tym gatunku film na polskim YouTubie, taki w sensie bardziej opisowy i tylko poświęcę temu odcinku, w sensie temu tylko gatunkowi, dlatego że w sumie wcześniej jak ja tak oglądałem kiedyś coś tam i się patrzyłem właśnie, bo chciałem tak ogólnie się doinformować jeszcze i popatrzeć, jak wygląda taka hodowla takiego właśnie gatunku tej dokładnie heteropody tetriki, to z tego co mi się wydaje nie widziałem tego nigdzie u kogoś na kanale czy coś, żeby ktoś z tych osób, kto tam właśnie miał jakiś taki film poświęcony na ten gatunek, więc możliwe, że to nawet jest pierwszy taki na polskim YouTubie, więc się cieszę.
Przepraszam was jeszcze raz za to, że po prostu nie było tak doskonale i idealnie, jak ja bym to chciał, bo niestety miałem trochę dzisiaj dużo komplikacji, coś mi ze statywem nie działało trochę, tutaj mi pająki zaczęły uciekać właśnie i to też w sumie są chyba moje pierwsze akurat heteropody, bo jeszcze wcześniej heteropody nie miałem za bardzo, więc też że właśnie nie byłem przygotowany jakby do końca na to, co będzie i na to, że pająk faktycznie tak szybko zaczyna biegać, że też trzeba sobie. Akurat nie było tak źle, bo mi zaledwie chyba raz tylko uciekła. Drugi raz to powiedzmy, że w miarę tam przełożyłem i w ogóle przy przekładaniu one już też były dosyć chyba zmęczone, bo najpierw muszą się wybiegać, a później już nie biegają, bo są zmęczone, więc no to akurat jest spoko. Więc co? No jak wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, dajcie suba, kliknijcie dzwoneczek, żeby was informował o innych moich filmach, które wrzucam. I właśnie czekajcie na następne filmy, bo uważam, że jeszcze mam, no, znaczy mam bardzo dużo fajnych pomysłów, ale tak <laughs> skromnie mówiąc, ale jeszcze właśnie mam teraz taki fajny pomysł na jeden odcinek o też ptaszniku, który będzie na serio fajny, więc mogę wam taką krótką zapowiedź, będzie prześliczne, więc wyczekujcie kolejnego filmu i zachęcam do hodowli właśnie heteropody. I no, jak wam się podobało, to dajcie tego suba, bo zawsze mnie to motywuje, żeby nagrywać więcej filmów. I oczywiście możecie też kliknąć mojego Instagrama, bo link zostawię poniżej w opisie filmu, więc no, to siemano.
It be cutthroats like a dizzy barber. On my mind, no, I won't fall back. Only I.